Temat mojego speecha to prosta recepta na wygrywanie. Mam nadzieję, że będzie prosta i mam nadzieję, że wpisuje się w ten trend, o którym była mowa przed chwilą, że jako osoba, która odniosła sukces, jestem w stanie was nauczyć też ten sukces osiągnąć. Jestem kolarką górską, zawodowym sportowcem. Mam na swoim koncie różne sukcesy, ale też i wiele porażek. I chciałam podzielić się z wami kilkoma doświadczeniami, które przeżyłam w sporcie, a które sprawiły, że to moje podejście do wygrywania całkowicie się zmieniło. Na nowo nauczyłam się cieszyć tym, co robię i czuć satysfakcję nie tylko w momencie, kiedy stoję na najwyższym stopniu podium. Mam wrażenie, że dzisiejszy świat trochę zwariował na punkcie rywalizacji, wygrywania, bycia pierwszymi, pokonywania konkurencji. Sport jest oczywiście dziedziną życia, która wyjątkowo trafnie ten trend określa. Tymczasem przez te kilkanaście lat swojej kariery sportowej ja zauważyłam, że wcale nie zdobywanie złotych medali, stanie na najwyższym stopniu podium jest największym zwycięstwem. Największym zwycięstwem jest, uważam, podejmowanie trudnych wyzwań, nie banie się ryzyka i przede wszystkim nie poddawanie się w chwilach, w których jest najciężej, nie poddawanie się w chwilach, kiedy los, kiedy sytuacja wystawia naszą wytrwałość na największą próbę. Wróciłam niedawno z Igrzysk Olimpijskich ze srebrnym medalem. O dziwo to drugie miejsce, które często w sporcie jest uważane za porażkę, tym razem zostało uznane za sukces i z tego się bardzo cieszę. Zapewne głównie dlatego, że medalistów olimpijskich w Polsce mamy niewielu, więc każdego chwalimy. Ponadto odniosłam ten sukces po ośmioletniej przerwie i niewątpliwie jako taki namacalny sukces to jest mój największy sukces w karierze. Ale to nie jest moje największe zwycięstwo. Największe zwycięstwo bowiem, uważam, odniosłam cztery lata temu. Wtedy na trzy tygodnie przed Igrzyskami Olimpijskimi doznałam bardzo poważnego urazu stawu skokowego podczas jednego z treningów. Byłam wtedy faworytką do tego, aby Igrzyska Olimpijskie wygrać. Dużo większą faworytką niż cztery lata wcześniej w Pekinie, niż teraz w Rio de Janeiro. Niestety w jednym momencie wszystkie marzenia o igrzyskach prysły. Ja od razu wiedziałam, że na te igrzyska nie pojadę i e, czułam oczywiście wielki zawód ze względu na siebie, jak i na wszystkich ludzi, którzy ze mną pracowali. E, pod dużym znakiem zapytania wtedy stanęło nie tylko to, czy ja w ogóle wrócę do sportu, ale to, czy ja w ogóle wrócę do sprawności. Słyszałam głosy wielu fachowców, którzy mówili, że przy tego typu kontuzji można nie wrócić w ogóle do chodzenia. Na szczęście wśród tych specjalistów nie było prowadzącego mnie profesora Krzysztofa Ficka i na szczęście ja ani przez chwilę nie dopuściłam do siebie takiej myśli, że może się nie udać, że ja mogę nie wrócić.
Od początku wierzyłam w to, że do sportu wrócę, tylko nie wiedziałam, ile czasu mi to zajmie. Okazało się jednak, że to nie jest takie proste. Ja zakładałam, że po zdjęciu gipsu natychmiast będę mogła wrócić do treningu. Tymczasem rozpoczął się bardzo żmudny proces rehabilitacji. Po zdjęciu gipsu moja noga nie ruszała się praktycznie wcale. Zamiast wsiadać na rower, musiałam przez kilka godzin dziennie na granicy bólu, czy często tę granicę bólu przekraczając, walczyć o to, aby moja stopa zaczęła się choć minimalnie ruszać. Potem były przerwy w rehabilitacji, bo nie było dalszego progresu. Musiałam szukać co chwilę nowych rozwiązań, jeździć po świecie szukając specjalistów, w końcu przejść kolejny zabieg u profesora Ficka. Wreszcie wsiadłam na rower, byłam bardzo szczęśliwa, że tak, już wróciłam na tą ścieżkę, już mogę jeździć na rowerze, teraz będzie już super. Nie było. Po dziesięciu minutach jazdy okazało się, że nie mam kompletnie siły na to, aby kontynuować trening. Nagle najmniejsza zmarszczka okazała się dla mnie Mount Everestem nie do pokonania. Podczas treningu na nartach biegowych lądowałam z płaczem w śniegu, bo ból stawu skokowego był tak duży, że nie byłam w stanie kontynuować treningu. Ale nie poddawałam się. Cały czas szukałam innych form treningu, innych form rehabilitacji, po to, aby do sportu wrócić, bo ja wierzyłam, że wrócę. I to jest mój największy sukces. To, że ja się w żadnym momencie nie poddałam, nie dopuściłam do siebie myśli, że może się nie udać. To, co tutaj napisałam. Jedyna przegrana tak naprawdę, jakiej możemy doświadczyć, to niepodjęcie walki. A największym zwycięstwem jest poddać się wtedy, nie poddać się wtedy, kiedy jest najciężej. Ta moja wytrwałość została nagrodzona i tak naprawdę sezon po kontuzji był jednym z najlepszych w całej mojej karierze. Wróciłam do formy, do sprawności, do formy znacznie szybciej niż ktokolwiek był w stanie przewidzieć. Wielokrotnie stawałam na podium największych, największych imprez i, e, tak jak mówię, ta cierpliwość została wynagrodzona. E, ja już jak zaczęłam karierę sportową te kilkanaście lat temu, e, postanowiłam, że nigdy nie będę się poddawała, nigdy nie będę się wycofywała z zawodów. To jest bardzo dobry przykład, pojedyncze zawody, przykład tego, jak e, czasem w życiu łatwo się poddawać. E, ja postanowiłam, że nie, niezależnie od tego, jak ciężko mi idzie na tym wyścigu, czy złapię gumę, będę miała defekt roweru, czy po prostu będę miała gorszy dzień, czy e, do, gdzieś w trakcie wyścigu doznam upadku i będzie mi ciężko kontynuować dalej. Ja postanowiłam, że z wyścigów się nie wycofuję. Często miałam przez to scysję z moim trenerem, byłym trenerem, który uważał, że jeżeli mi nie idzie, jeżeli jadę daleko, to lepiej jest wycofać się z wyścigu, bo wtedy w wynikach pojawia się D N F, did not finish, Czyli nie ukończył. Skoro nie ukończył, no to znaczy, że pewnie miał defekt, pewnie był upadek albo jak, jakieś inne zdarzenie losowe. Tymczasem, jeżeli w wynikach się pojawi Maja Włoszczowska na pięćdziesiątym czwartym miejscu, to wówczas media zaraz to podchwycą i powiedzą, o, Włoszczowska jest bez formy, o, Włoszczowska się skończyła. Dlatego lepiej jest się wycofać i mieć D N F. Nie zgadzam się z tym. Uważam, że największym zwycięstwem jest właśnie dojechać do mety wyścigu, ukończyć wyścig wtedy, kiedy jest najciężej. Znam niejeden przypadek kariery sportowca, która skończyła się właśnie w ten sposób, że na pojedynczych wyścigach oni się poddawali, bo, bo nie szło, bo bolało i stwierdzali, że no za tydzień jest kolejny wyścig, za tydzień będzie kolejna szansa na to, aby, e, aby wygrać wyścig, aby, aby osiągnąć dobry rezultat. E, poddawali się, przychodził kolejny wyścig, znowu bolało, bo kolarstwo górskie to jest bardzo trudna dyscyplina sportu i zazwyczaj boli. I wtedy poddawali się jeszcze łatwiej. Przychodził kolejny wyścig, znowu bolało, znowu się poddawali i tak nie kończyli wyścigów, nie kończyli, aż w końcu, aż w końcu kończyli karierę. E, świetnie e, to obrazuje cytat Lance'a Armstronga, który kiedyś powiedział: Pain is temporary, quitting lasts forever. Ja się doskonale z tym zgadzam. Ból jest chwilowy, on trwa teraz, a jeżeli się poddamy, to ten ból z przegranej, z tego, że myśmy się poddali, będzie trwał wiecznie. Ale tak, fajnie się mówi, walczyć, walczyć, ale nie zawsze, nie zawsze jest skąd czerpać siły do tej walki. Nie zawsze, nie zawsze po prostu mamy, mamy wytrwałość, mamy motywację do tego, aby, aby działać. Sport też mnie nauczył tego, gdzie tej motywacji szukać. Motywacją potrafią być na przykład zmiany. W moim przypadku świetnie zadziałała kiedyś zmiana trenera, zmiana drużyny sportowej, zmiana miejsca treningu, zmiana sposobu treningu. Oczywiście często motywacją bywają pieniądze, ale ja uważam, że to jest bardzo słaba motywacja. Motywuje nas czasem uznanie u innych ludzi. Motywować potrafi brak uznania u innych ludzi. Też słyszałam niejednokrotnie, że Włoszczowska się skończyła, no to co wtedy czułam? Ja się skończyłam? Mówicie mi, że ja się skończyłam? Ja wam pokażę, że ja się nie skończyłam, ja jeszcze coś zrobię. Ale to też jest taka trochę negatywna motywacja. Przez lata kariery doszłam tak naprawdę do początku, do tego, co jest najwspanialszą motywacją i co daje takiego kopa na długie lata tak naprawdę. To jest po prostu pasja. Alan Watts kiedyś mówił, że kiedy mamy to szczęście, zajmiemy się tym, co kochamy, będziemy realizowali swoje pasje, to tym samym będziemy dążyli do mistrzostwa, będziemy starali się po prostu robić to jak najlepiej. Być może staniemy się najlepsi na świecie. Jak będziemy bardzo wierzyli w to, co robimy, to zaczynają się pokazywać nagle wokół nas różne możliwości do tego, aby te pasje realizować, aby te pasje w końcu stały się naszym sposobem na życie. Tak było w moim przypadku.
A w którymś momencie niestety to straciłam, ponieważ po wynikach pojawiły się oczekiwania w stosunku do mojej osoby, pojawili się sponsorzy, pojawiły się duże pieniądze, pojawiło się wsparcie Ministerstwa Sportu, Polskiego Związku Kolarskiego. Ja w którymś momencie już zauważyłam, że przestałam trenować dlatego, że to lubię, tylko trenowałam dlatego, że idą za mną duże pieniądze, kibice oczekują, że będę wygrywała, więc muszę trenować po to, aby mieć formę na kolejne zawody, aby wygrać zawody, bo ludzie tego ode mnie oczekują. A przecież ja nic nie muszę. Moja mama nauczyła mnie, aby wykreślić ze słownika słowo muszę na rzecz tego, że chcę i mogę. W dwa tysiące jedenastym roku zaczęłam współpracować z Markiem Galińskim, który objął prowadzenie mojej osoby i całej kadry w momencie, kiedy presja i oczekiwania środowiska były na, na najwyższym poziomie. Przygotowywaliśmy się wtedy do igrzysk w Londynie. On tymczasem potrafił się zupełnie odciąć od tego wszystkiego i nauczył mnie, nauczył innych zawodników tego, aby po prostu cieszyć się tym, co robimy, cieszyć się tym, że jesteśmy zdrowi, możemy wyjść na trening, możemy poprzez trening doznawać progresu, budować formę. Uczył nas tego, żeby na każdym treningu szukać nowych ścieżek, żeby cieszyć się z tym, że możemy jeździć na rowerze. Bardzo często mówił do nas w trudnych sytuacjach, pamiętaj, rób swoje. Nie patrz na to, co myślą inni, co robią inni, czego oczekują od ciebie inni, tylko po prostu rób swoje i rób to, co kochasz. To też udało mi się zaimplementować w tym roku, kiedy przygotowywałam się do igrzysk w Rio. Razem z grupą ludzi, których zebrałam wokół siebie, którzy wszyscy trafili do sportu, którzy wszyscy trafili do tego mojego teamu z pasji do sportu, z pasji do kolarstwa. Bardzo pracowaliśmy nad tym, aby nie dać się właśnie zapędzić w taki róg presji, oczekiwań, tego, że coś musimy, bo to są Igrzyska Olimpijskie, jedne igrzyska na cztery lata. Okej, jedne igrzyska na cztery lata, ale tak samo było cztery lata temu. Nie wyszły mi tamte igrzyska i co? I dalej jeżdżę na rowerze, dalej świat się kręci, ja dalej realizuję swoje pasje. Świat się nie kończy. Postanowiliśmy więc dbać o to, pielęgnować tą naszą pasję do uprawiania sportu, do kolarstwa, cieszyć się te, z tego, że mamy do wykonania super projekt, jakim są Igrzyska Olimpijskie. I robić wszystko, co robimy jak najlepiej, bo jeżeli skupimy się na tym, aby dać z siebie wszystko, aby robić wszystko najlepiej, jak potrafimy, to potem finalnie zawsze będziemy zwycięzcami, bo wiedzieliśmy, że daliśmy z siebie wszystko. Kiedyś mój trener od techniki, Oskar Saiz, jak nie byłam pewna swojej formy, powiedział przed wyścigiem do mnie: Maja, potraktuj ten wyścig jak grę w karty. Dostajesz rozdanie, może to nie są najlepsze karty, jakie mogłabyś mieć tego dnia, ale tymi kartami cały czas możesz dużo ugrać.
I takie mieliśmy też podejście w tym roku. Ja wcale nie byłam faworytką do tego, aby stanąć na olimpijskim podium, ale miałam karty, jakie miałam i z tych kart staraliśmy się ugrać jak najwięcej. Zaryzykowaliśmy z przygotowaniami wysokogórskimi w Kolumbii. Myślę, że byłam jedyną europejską zawodniczką, która tam pojechała przygotowywać się do igrzysk w Rio, a okazało się to strzałem w dziesiątkę. Szukaliśmy nowych rozwiązań, szukaliśmy nowych metod treningowych, odcięliśmy się od mediów i przede wszystkim cieszyliśmy się z tego, co robimy. Ja już przed igrzyskami byłam tak naprawdę zwycięzcą, tak się czułam i też to sprawiło, że na tych, na, do tych igrzysk podeszłam na dużo większym luzie i ja sobie życzę, żebym do każdego startu podchodziła tak, jak właśnie na starcie Igrzysk Olimpijskich w Rio. Potem podczas konferencji prasowej padło fajne pytanie do e, zwyciężczyni, bardzo młodej Szwedki Jenny Rissveds. Ona zapytana o to, jakie było jej podejście do wyścigu, jaka była jej taktyka, odpowiedziała, hmm, I don't know, I just wanted to have fun. Chciałam się tylko dobrze bawić. Ja się wtedy zaśmiałam pod nosem, bo ja miałam takie same podejście, tylko ja do tego musiałam dochodzić dziesięć lat dłużej. Ale przynajmniej Kanadyjka Catharine Pendrel, jak się okazało później z wywiadów, które przeczytałam, też do tego doszła trzy lata później niż ja. E, oprócz tego, że myśmy właśnie starali się tym wszystkim dobrze bawić, to też udało mi się w tym roku wypracować metodę, aby nie myśleć o celu, nie myśleć o tym, co mam do osiągnięcia, o tym, że mogę zdobyć medal Igrzysk Olimpijskich czy medal Mistrzostw Świata, tylko skupialiśmy się na tym, aby każdy element przygotowań czy każdy element w trakcie wyścigu wykonać jak najlepiej. Tak jak mawiał Adam Małysz, że on nie patrzy na to, co robią rywale, jakie są rekordy skoczni. On chciał zawsze oddać dwa równe skoki. Ja też w trakcie zawodów w tej chwili skupiam się na tym, aby każdy element trasy pokonać jak najlepiej, aby reagować na to, co się dzieje w trakcie wyścigu na bieżąco, a nie myśleć o tym, na której jadę pozycji, które to jest okrążenie, czy rywalki są przede mną, za mną, ile są. Tylko skupiam się na tym, aby każdy moment wykorzystać jak najlepiej i dać z siebie wszystko. To podejście jest bardzo dobre przede wszystkim dlatego, że skupiając się na tych małych zadaniach, na tym, co robimy tu i teraz, my eliminujemy stres. My oddalamy ten stres, nie myśląc o tym, na której pozycji jedziemy, o tym, że medal nam ucieka, czy, czy rywalki nas gonią. Eliminujemy stres, taki stres, który ma bardzo destrukcyjne działanie na, na nas.
I dzięki temu tak naprawdę, eliminując stres, my jesteśmy w stanie dokonać jeszcze więcej, bo stres powoduje najnormalniej fizjologiczne różne zmiany w naszym organizmie, które sprawiają, że nasza um, i aktywność fizyczna i, i umysłowa znacząco się obniża. I to podejście pomaga ten stres zniwelować. W tym roku przetestowałam je na Mistrzostwach Świata, które odbywały się w Czechach. Ja wtedy nie byłam w najwyższej formie, ponieważ e, e, szykowałam się oczywiście na Igrzyska Olimpijskie. Miałam stabilną formę dobrą, ale nie taką na medal. Tymczasem mistrzostwa odbywały się w Czechach, bardzo blisko. Przyjechało mnóstwo polskich kibiców. E, impreza była sponsorowana przez mojego partnera, firmę Cross, więc tym bardziej zależało mi na tym, aby wystąpić jak najlepiej. No ale forma jest nie na medal, no to co mogę zrobić? A przetestuję podejście właśnie takie, aby pojechać perfekcyjny wyścig. Nie myśleć zupełnie o wyniku, tylko pojechać perfekcyjny wyścig. Jak najlepiej wystartować, jak najlepiej pojechać każdy element trasy. I wiecie co? To był jeden z najlepszych wyścigów w moim życiu. Ja od początku wystartowałam super, jechałam w czołówce, wysunęłam się na drugie miejsce, zaczęłam powiększać przewagę nad rywalkami, goniąc Dunkę Anikę Langvad, która jechała na pierwszym miejscu. I już praktycznie byłam niezagrożona na drugim miejscu, zaczęłam zbliżać się do mety, pozostał ostatni zjazd. I wtedy, jak to w życiu bywa, nie jest pięknie. Wtedy, kiedy wydawało się, że nic się już nie może wydarzyć, ja złapałam gumę. Przebiłam, przebiłam opony, musiałam biec do boksu technicznego, aby zmienić koło. W tym czasie wyprzedziła mnie Amerykanka, zaczęła mnie doganiać Kanadyjka. W trakcie zmiany koła w boksie technicznym ta Kanadyjka mnie wyprzedziła. Wydawało się, że wyścig już przegrałam, ale ja podjęłam walkę. Wierzyłam, że jeszcze jestem w stanie tą Kanadyjkę dogonić i rzuciłam się w szaleńczą pogoń. Zaliczyłam chyba najlepszy finisz w całym swoim życiu. A uwierzcie mi, nie jestem dobrą sprinterką. Mój mężczyzna bardzo często sobie ze mnie żartuje, że jak we trzy finiszujemy, to ja jestem czwarta. Tymczasem tamten finisz był naprawdę genialny. Jestem z siebie dumna, bo pojechałam niesamowicie. Mimo to na mecie zabrakło mi dwudziestu centymetrów. Skończyłam wyścig na czwartym, na czwartym miejscu. Można by powiedzieć, przegrałam, przegrałam walkę o medal. Właśnie. Ja byłam największym zwycięzcą tego wyścigu. Wszyscy kibice na mecie, nie tylko polscy kibice, wszyscy kibice skandowali moje imię. I byli radośni, z niesamowitym optymizmem i werwą krzyczeli Maja, Maja, Maja. Więc ja wtedy stwierdziłam, że kurczę, no nie mogę się wściekać, nie mogę płakać, bo oni są szczęśliwi, oni są zadowoleni, ja tu jestem tak naprawdę dla kibiców. I tak naprawdę to ja ten wyścig wygrałam. Ja dałam przykład postawy, że nie wolno się poddawać i trzeba walczyć do samego końca. I to się wszystkim tak bardzo podobało.
I takie jest właśnie moje przesłanie dzisiaj, żebyście pamiętali, że wcale nie pierwsze miejsce, wcale nie zwycięstwo w jakiejkolwiek dziedzinie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, aby się nie poddawać i aby walczyć do samego końca. Bo raz przegramy, drugi raz przegramy, ale ja jestem przekonana, że jak będziemy wytrwale walczyć o to, co chcemy osiągnąć, czy będziemy walczyć z przeciwnościami losu, to ten los w końcu nam tą naszą cierpliwość, wytrwałość i wiarę wynagrodzi. Ja na Mistrzostwach Świata miałam wielkie show, a potem los wynagrodził mi tą moją wytrwałość na Igrzyskach Olimpijskich, na których zdobyłam srebrny medal. Ale tak jak powiedziałam, ja wewnętrznie i tak wiem, że moją największą wygraną jest to, że się nie poddaję. Dziękuję bardzo.